Siemano, dzisiaj was witam z osiedla Sobieskiego, bo jedziemy na Morasko. Dzisiaj będzie Poznań Bagno Jam dwa tysiące dwadzieścia trzy, bo jak widzicie jest mokro. Na Morasku będzie bardziej mokro, ale będziemy tam jeździć. Potem przenosimy się na Rusałeczkę, pokleić jakieś sztuczki i zobaczymy może jakiś streetik albo coś z chłopakami. Także lecimy, nie gadamy, bo szkoda czasu, żeby się nie ściemniło. Ogólnie jesteśmy na Morasku, jak widzicie. Jest gapik przez drogę dolny. E, chciałem wam wcześniej pokazać, jak wygląda dojazd do Moraska tam na dole, tam o, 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 o. Ale jak do tego doszło, nie wiem i skończyła mi się bateria w GoPro, która była pełna, zanim na Morasko dojechałem, a dużo nie nagrywałem. Także życie. Jak wcześniej wam mówiłem, że będzie bagno jam, to zobaczcie sobie na dół. O, jakie ślady, jak mi się nogi ślizgają. Proszę bardzo, Morasko, czyli o, bagno jam. Tu macie za mną jakie ślady są. Bagno jam. Wniosek taki, dzisiaj będę cały ubrudzony. O, było słychać, jak, że jest wagon świetny. Widać już tu po samym najeździe, że wagon jest, no zły jest ten wagon, bardzo zły. Ale jeździć trzeba, nie ma co. Przejedziemy się coś, zobaczymy, co można zrobić. No. Dobra, ocenimy to, jak dzisiaj w ogóle drop wygląda. Czy jest do skoczenia? A mokrego bym raczej nie skakał. O! Że nie ma dramatu.
Dobra, jest git.
Jak to? Ze sztuczką. Uuu! Ja pierdolę! Gdzie? Co tu chciałeś?
Bo kurwa jest tak mokro, że ni chuja, nie pojeździsz tako.
A co chciałeś zrobić?
Miałem jakieś sztuczki kurwa na tych stopach jebanych.
No nie no kurwa, dzisiaj to nie, co ty?
Ja się nawet kurwa bez bandy ślizgam na tych oponach.
Ja się bez bandy ślizgam.
Ja się ślizgam pedałując na początku.
Kurwa nie powiem, że no jest średni klimat.
Dobra.
Dawaj dropa ze mną. Nie. Trening. A ja zrobię jakąś sztuczkę. Na rozgrzewkę dropi.
Nie wiem, nie chcę się dzisiaj dropa.
No to już się zachciało.
Niskie deski.
Nie są śliskie, tam jedziesz prosto, nie skręcasz na nich, to są nieśliskie.
Wolno? Seatgraba zrobiłem, ale...
Ale do tobogana to nie na tej hopie chyba.
Ale ja już to kiedyś zrobiłem tutaj, nie? Ale kurwa...
Wiesz, zawsze możesz jeszcze jedną rzecz zrobić, bara.
A gogle założyłeś? Nie założyłem.
O, jedź pierwszy, bo... No, bo ty jak wyhamujesz, to pół kilometra, nie?
Torba młody! Yo! Jechałeś i rudy.
Co?
Jechałeś i podobno Jak nie?
Nie, ja, nie jechałem tam. Nie, nie jechałem, ale ty jedziesz przez stolik.
No.
A my do lasu jedziemy.
No to jedźcie do lasu.
My do lasu jedziemy, może nie jedziesz.
Leci, kurwa.
Wleci z bandy.
Jakiej kurwa bandy?
Nie, na, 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 na on na stolik, on szarkwina, on szarkwina nie skacze.
Na szarku, kurwa, pierdoli.
No ja parka nie lecę, tam się zatrzymam.
Jak na tym... No nie, ale z bandy nie polecisz tak tylko tak, kurwa.
Nie, latałem tego szarka.
Ja, pamiętasz klipa na Unibike'u, to skończy się tak samo.
Nie no, ale to normalne jest, dobra.
To normalne.
Jedziesz czy nie?
No to jedź.
To jadę.
Dobra,
Elo. Fu! O kurwa. O kurwa. O kurwa! Ale bagno! Ja pierdolę! No. Ale tu jest... Ale tu jest kurwa bagno! Ja pierdolę!
Ale poleciałem na tą hopę.
Ja też, ale tu już nawet nie próbowałem, bo mnie już rzucało.
Ja chciałem spróbować.
Ok.
Lecimy dalej.
Kurwa! Fu!
Nie no, myślę, że tu trasa jak najbardziej do skoczenia, zwłaszcza tutaj. O, człowieku. O kurwa.
Z moim bieżnikiem tak nie majtało.
<laughs> Ma te ślady, człowieku. <laughs>
Bo nie na nogę.
No kurwa, co to za idiota tu?
Czekaj, kurwa.
Co to kurwa za zjeżdża? Przecież to będzie rozjebane zaraz. Dobra, to co? Rady zjazdy to podjazdy, nie?
Ja nie wiem, jak powiedzieć, na to
Wersja extreme.
Teraz lądowanie na robicie.
<laughs> Ta już w podskokach.
O kurwa!
Yo! Tak jak mówiłem, e, morasko zaliczone, bagno dżem zakończone, zmieniamy miejscówkę, jedziemy na Rusałkę. Tylko czeka nas tu trochę pięknego, bagnistego zjazdu. Trzeba obrać dobrą trasę, żeby nie leżeć w bagnie. O kurwa. Przyznam, nie jest fajnie. Siema! Oj kurwa! O kurwa!
Tam błotnik, kurwa. Nie wiem, jak to się stało. Ja się prawie tu wyjebałem, siema.
Wow.
Właśnie zastanawiałem się, gdzie drąga.
Ale zajebiście.
Czekaj, ja muszę coś sprawdzić, bo coś mnie wkurwiać zaczyna.
Oj, oj, oj. To jest wekło chyba.
Coś chyba treku w treku. A, dobra! Dobra, nic nie trekło.
Jak już coś będziemy...
A, to git.
Yy,
Będziemy z powrotem jak to możemy mówić.
Zik ma taką moc, że się sam odkręcił.
Aha.
Mi Zik lata po prostu, a co?
To Magury też tak lubią.
No, nie, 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 nie użyłem kleju do gwintu, więc... Szybkie zakupy w Lidlu i wracamy na treningówę, yo. I jedziemy na treningówę. Także tyle. Szukamy jakiejś coli teraz, o. O. Ale nie ma. Nie wiem, czemu nie ma coli w Lidlu, zwykłej. Albo... O! Jest! Znalazłem, znalazłem.
Dojechaliśmy na Rusałeczkę, jak widać treningówka jest w kolejnej wersji. Podejdę od boku. Czekajcie, wysiłek. O, o tyle podsypano.
Ej, daj na treningu coś. Yo! Kaszełkę ja na rower.
Ja tu miałem nowy ziemniak, moja muzyka wygląda.
Like a child with no car, switch the style,
Teraz jest gór.
No i w chuj z górki.
Ale jest coś nowego, to będzie ciężej się ląduje.
Nie boję, ale mam pamięć, że chciałem jakoś wyrobioną, nie?
Dobra, good part. Wow! Ale dojebane to jest!